Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Mówiłem wam wczoraj, że nie lubię koszulek <laughs> takich z napisami, a mam z napisami, bo Danice się spodobała, że to ja mówię, w sumie nie jest zła. Chodzi o to, że jak kupuję sobie jakieś koszulki już, jak kupuję, to kupuję właśnie jakieś Bohol, Siquijor, tam gdzie byliśmy, na przykład podróżowaliśmy z danej wyspy, nie? Takie już bardziej mi pasują. Nie mam koszulek polskich, nie wiem. Może jakbyście mi mogli doradzić, to bym sobie po prostu jakiś sklep z dobrymi koszulkami polskimi, nie? To bym sobie może zamówił, jakby ktoś z subskrybentów jechał, to po prostu no przywiózłby mi, nie? Wiem, że są, bo czasami widzę vlogerów z takimi fajnymi polskimi koszulkami, podobają mi się też. Jedziemy z Vanessą do szkoły, więc ona będzie w szkole, ja wam odpowiem na pytania. Tam cały czas walka w komentarzach o tą klatkę dla Tosi, jeszcze kilka innych pytań, więc odniosę się i zamknę ten temat. <laughs> Dobra? I nie chcę, no wolałbym, żebyście już po prostu tego tematu nie poruszali, bo byłem bardzo dźwięczny. No. California. You should sign Poland, not California. You should have sign. Nie, mówię, że powinien być napis Polska, nie? Vanessa, co taka nieszczęśliwa, że do szkoły idziesz? Danika, why she's not happy? You don't know? Może, że ma do szkoły iść. Czekamy na Vanessę. Pytanie, czy Danika zrobiła i ma prawo jazdy? Czy jeździ bez papierów? Nie ma prawa jazdy, uczy się. Idzie jej bardzo dobrze, progres jest, także jest fajnie. Cieszę się, może w końcu się nauczy jeździć. Jak już tak będzie, to wtedy zapiszę ją na kurs i zrobi kurs i zrobi prawo jazdy. Na razie po prostu ze mną trenuje. Czyli pralkę co, kupiłeś i wyrzucone pieniądze, <laughs> jeśli i tak Danika w ręku pierze. Wiesz co, Danika pierze w ręku białe rzeczy głównie. Tak mi się wydaje. A kolory, no moje rzeczy ja prosiłem ją, żeby wrzucała do pralki, bo jak prała w ręku, to zawsze mi coś tam... Bo ona dodaje ten bleach, nie? I zawsze mi jakieś ciuchy zniszczyła, albo na kolor różowy zafarbowały, albo jakieś plamy się porobiły, nie? Danika, you using washing machine or no?
Only for For the towels or bed sheets like that. Look heavy, yeah?
A, czyli can you close this because I set the camera? Danika mówi, że używa do ręczniku bedsheet, czyli do prześcieradeł. No dobra, how about my clothes? My clothes you washing in the hands?
Hand. Yeah.
O, to nawet nie wiedziałem. <laughs> Mówi, że w ręku pierze. Chociaż ja ją prosiłem o to, żeby prała. But I asked you to wash my clothes in the washing machine.
I don't want.
Huh?
I don't want.
You don't want?
No.
Mówi, że nie chce. Więc no. Niby odpowiadasz na pytania, a poświęcasz cały film na tylko jedną odpowiedź. Czasami się po prostu rozgadam. A tak na marginesie, gdybyś był instruktorem nurkowania, to musielibyście mieć takie biuro czy firmę, być dyspozycyjny i mieszkać gdzieś w okolicach wody, gdzie będą chętni, a koszty sprzętów i łódki to trzeba pracować na pocie czoła bez siedzenia. To więc tak, praca jako instruktor nurkowania jest to praca bardzo fajna, mega, naprawdę po prostu pod wodą jest cudownie, nie? Czekajcie, słońce wyszło. Pod wodą jest cudownie i taka praca to marzenie. No jakbym się kiedyś zdecydował na to, żeby być instruktorem, to na pewno byśmy musieli się przeprowadzić gdzieś bliżej wody, to fakt. Żeby mieć po prostu dostęp do jakichś dive shopów, nie? A wcale nie musiałem tego robić na własną rękę, że ja bym brał swoich klientów i zabierał pod wodę, tylko mógłbym się po prostu zatrudnić w jakimś dive shopie, w jakimś centrum nurkowym i tam po prostu pracować. Te warunki dla instruktorów są bardzo, bardzo korzystne i w takim high seasonie naprawdę można kupę kasy zarobić. Jak się robi tych kursów dużo, nie? Póki co nie mogę być instruktorem, znaczy uczyć ludzi, jak nurkować, no bo nie jestem instruktorem, ale mogę zabierać pod wodę już wyszkolonych nurków i im pokazywać, nie? To mówiłem wam, tour guide, bo jestem tym dive masterem, tak? No taka praca by mi odpowiadała nawet. Powiem wam, że kiedyś dużo nurkowałem, nie? I z klientami w dive shopie na Siquijor. Bardzo, bardzo dużo Chińczyków żeśmy robili, to zabierałem po dwie, trzy osoby pod wodę. No takie osoby, które w ogóle nie mają pojęcia o nurkach, nie? I to się robiło tak zwany Discover Scuba Diving.
Czyli po prostu zapoznanie osoby, jak jest pod wodą, pokazanie im i no to jest na początku, <laughs> to było wyzwanie, zabrać trzy osoby, które nie mają pojęcia o nurkowaniu. No pierw robisz takie krótkie szkolenie, uczysz, jak się mają zachowywać, różne emergency sytuacje, no a potem ten nurek, nie? Więc to na początku jest troszeczkę takie wyzwanie, ale jak już się wpadnie w rytm, to już jest ekstra, jest mega, nie? Zaraz ktoś powie, że no jako disco nie możesz robić DSD na Dive Masterze, to jeszcze zależy od federacji, w jakiej masz dokumenty, papiery, nie? Ale no, można i nie można, nie? Tak na dobrą sprawę, żeby nurkować, to nie potrzebna ci jest żadna licencja, nie potrzebujesz nic, żadnych dokumentów, to jest po prostu... No, wiadomo, że jak zrobisz taki kurs, to lepiej, tak? Ale jak masz na przykład jakiegoś dobrego nauczyciela, który wie, jak nurkować, a nie może zrobić ci papierów, a cię nauczy, jak nurkować, więc tak jest też dobrze. Te papiery są w zasadzie do niczego niepotrzebne, ja tak uważam. Poznałem kilku nurków, którzy nie mają żadnych papierów, a nurkują i są bardzo dobrzy w tym, co robią, więc no mówię, czasem kumpel cię może nauczyć, nie? Ja uczyłem to swoje były dziewczyny nurkowania. I żeśmy nurkowali razem. No więc nie miały dokumentów. W zasadzie jak idziecie do dive shopu i chcielibyście zrobić nurka, no to dive shop nie weźmie, czyli ten centrum nurkowe nie weźmie was na przykład na nurka, jak nie macie licencji, nie pokażecie papierów na to, nie? No chyba że na takie scuba scuba diving. Światło cały czas wychodzi i się zmienia. Można oszaleć. A propos tych nurków, to powiem wam, że po prostu chudłem w oczach. To tyle kalorii zabierają te nurki, jak robisz po te 2-3 nurki każdego dnia, to po prostu chudy jak patyk jesteś. A jesz jak <laughs> po prostu żadnych limitów na jedzenia, nie? Po prostu możesz naprawdę kupę kalorii dostarczyć do organizmu, a to wszystko w nurkach jest spalane. Takie patyki, no. Wszystkich nurków, którzy znam poza jednym, no to są bardzo szczupli, nie? Jeden jest tylko gruby. Taki, który czynnie nurkuje, a i tak jest gruby, nie? Ale to nie wiem dlaczego. Ale praca jest mega fajna, nie? Tak jak mówiłem, więc to nawet nie można traktować jako pracę. To jest po prostu takie... Dla tych, co po prostu to lubią, kochają, to jest po prostu czysta przyjemność iść, nie? Pod wodę. Zrobić nurkę, nie?
Mam pytanie, od czego zacząć na tej krainie? Nie wiem, to chyba ci chodzi, od czego zacząć na Filipinach. Ja to bym proponował, jeżeli ktoś myśli o przyjeździe na Filipiny, żeby po prostu przyjechać, pojeździć, pozwiedzać tych wyspy, odwiedzić, znaleźć swoje miejsce i tam, gdzie się będziecie dobrze czuli, tam po prostu ewentualnie zostać. I od tego zacząć. Na pewno nie robić tak, że sprzedawać wszystko i jechać w ciemno, tak jak ja zrobiłem, no. Po prostu pojeździć trochę i na pewno gdzieś tam znajdziecie swoje miejsce. A może w ogóle Filipiny nie będą wam się podobać, na przykład Tajlandia jest też fajna, mi się podoba Tajlandia. W Kambodży nie byłem, ale podobno też jest fajnie. Wietnam jest mega, bo jest strasznie, bardzo, bardzo tanio. No. Wietnam jest naprawdę mega. Jedzenie, o Jezu, kochany. O Boże. W Wietnamie jedzenie jest lepsze niż w Tajlandii. To z ręką na sercu mówię. Naprawdę. A w Tajlandii jest dobre. Bardzo. Czy to prawda, żebyś coś zarobił na YouTube, to komentarz musi mieć minimum 7 słów? Nie, nie, komentarze nie mają w ogóle wpływu na zarobki youtuberów. No wiadomo, że jak są, to wtedy, nie wiem, jest większy engagement, tak? I wtedy YouTube może bardziej polecić. Czekajcie. Polecić taki film, tak? Jak więcej osób komentuje. I to może się przełożyć na większy zarobek, nie? Znowu, znowu ja ciemno teraz. Mario, ile ty masz lat? Wiesz co, mam 44 lata. Ja jestem 27 luty 1981 rok. Najlepszy rocznik. Danika urodziła się w chyba październiku 25 czy jakoś tak 2000 roku. Więc w tym roku skończy 25 lat. No i propos tej Tosi, słuchajcie. Tam widzę, że bardzo, bardzo tam tych komentarzy dużo na temat Tosi. Więc jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy ważnej odnośnie Tosi. Słuchajcie tego. Pomysł z klatką, z kojcem klatką dla Tosi, to nie jest mój pomysł, tylko wasz, subskrybentów. Ja bym nawet na taki pomysł nie wpadł, żeby zrobić jej klatkę. Ale miałem dużo komentarzy, zrób jakiś kojec, zrób klatkę, żeby miała miejsce. No potem to podtruwanie, co tak podejrzewałem, że powinienem ją zamykać. Więc zacząłem robić tą klatkę, tak. Zrobiłem klatkę. Nie było klatki, źle. Zrobiłem klatkę, źle. I tak z wieloma rzeczami było.
Naprawdę, z wieloma rzeczami na kanale było tak, że po prostu mówiliście mi, żebym coś zrobił, ja to zrobiłem, a potem jechaliście po mnie za to, że to zrobiłem, nie? No. Mi to się wydaje, że po prostu się odpalają różne grupy osób, nie? Po prostu jedna grupa osób mówiła, żeby zrobić taką klatkę. Uważała, że powinna Tosia mieć taką klatkę. No jak zrobiłem tak, no to już tam nie komentowały, ale znowu odpaliła się druga grupa osób, która była przeciwna temu, więc myślę, że to stąd jest tym spowodowane. Po prostu ludzie są różni. No zrobiłem, jest, tak? Na noc jest zamykana, tak? Rano jest wypuszczona. Mówię, wstaję, wypuszczam ją i wieczorem ją zamykam, chociaż jak ją pierwszy raz zamknąłem, pierwszy dzień, to nawet Beata i Ola widziały to, bo akurat żeśmy na telefonie rozmawiali. Poszedłem rano, otworzyłem jej tą klatkę, a ona nie chce wyjść. Obrażona. Nie chce wyjść, to ja wszedłem do tej klatki, do niej i próbuję tam coś mówić, ją tam zagadać, chodź tutaj, wyjdź. A ona się odwróciła dupą do mnie i nawet w moją stronę się nie patrzyła. Taka była obrażona, ja, że ją zamknąłem w tej klatce. <laughs> Musiałem tak zrobić, że zostawiłem drzwi otwarte. Poszedłem sobie i ona po jakimś czasie wyszła, nie? Ale zerkała, czy patrzy się, czy nie, i w końcu wyszła. Właśnie Danice tłumaczę, jak to jest z tym światłem, nie? I pokazuję tutaj ekspozycję, powinno być tak plus 1,5, 1,7 do przy S-Log 3, nie? I światło wychodzi i mam prześwietlone, overexposure 2 i mi mryga wszystko, nie? A zaraz zajdzie i jest 0, że ciemno i tak się zmienia. Ja cały czas muszę kręcić tym. A potem więcej roboty jest przy edycji, nie? Żeby ten sam był no ten sam obraz, nie? Na różnych klipach. Tyle. Czekamy, jedziemy do domciu. Oliver taki śmieszny jest. Vanessa się bardzo opiekuje Oliverem. To jest taka starsza siostrzyczka i go za rączkę prowadzi. Też wam dużo nie pokazałem jeszcze tego. Ona się nim bardzo opiekuje. Ona potrafi na przykład jogurt wyciągnąć. Idzie do niego, otwiera ten jogurt i go karmi, jedzą sobie razem. Bierze go za rączkę i z nim spaceruje po pokoju, albo zaczynają się ganiać. Jak na przykład chce przejść przez ten próg, wyjść z domu i czasem ma problem, bo ten próg jest wysoki, nie wiem, ja to najchętniej bym wyciął ten próg w ogóle, bo przeszkadza mu na pewno i boję się, że kiedyś po prostu kręgosłupem na ten próg poleci, jeszcze mu się coś stanie. O tym myślałem, no. No ale ona mu pomaga przejść przez ten próg, trzyma go za rączkę, jak tam mu się gdzieś nóżka zawinie, to nóżkę bierze, przykłada mu po prostu. Vanessa to jest złoty dzieciak, nie?
Po prostu druga mamusia, nie? Druga mamusia. A ma ile? 5 lat, tak? Vanessa is 5 years old, yeah?
In December.
W grudniu skończy 5 lat. Fajnie. Fajnie, słuchajcie, że mogę uczestniczyć w tym życiu rodzinnym z dzieciakami, żeby być z nimi. Bo naprawdę to jest ważne, nie? To jest tak ważne i żeby być i przyglądać się. Możecie sobie właśnie, to nawet mi chyba Ola albo Beata powiedziały, chyba Ola, że no w tym wieku, tak jak ja, 44 lata, a to już powinienem dużo rzeczy wiedzieć, widzieć, tak? A na przykład przyglądam się teraz Oliverowi czy Vanessie i ja jestem po prostu czasami w szoku zaskoczony, nie? Że jak ty możesz być zaskoczony w takim wieku, nie? I to jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy, że po prostu mimo, że mam te 44 lata i mam dzieci z poprzednich związków, to po prostu często, gęsto nie było mnie przy tym, przy dorastaniu dzieci i po prostu dużo rzeczy ominąłem, nie? A tu po prostu niektóre te rzeczy to są nowością dla mnie i mnie tak cieszą, że daj spokój, nie? Po prostu być przy tym i widzieć to, nie? Mega to są. Dzieciaki są takie śmieszne. O, i znowu mam teraz prześwietlone, po prostu.